Dzień dobry, witam Państwa. Nazywam się Paweł Krawczyk i zajmuję się bezpieczeństwem od strony, zajmowałem się, zacząłem się zajmować bezpieczeństwem w latach dziewięćdziesiątych od strony bardzo technicznej, byłem administratorem sieci, robiłem testy penetracyjne i tak dalej. A później stopniowo zacząłem przechodzić do poziomów coraz, coraz wyższych poziomów abstrakcji. Brałem udział w pracach nad ustawą o podpisie elektronicznym. Siłą rzeczy musiałem się zapoznać z pojęciami prawnymi, które w środowisku informatycznym budzą najczęściej obrzydzenie. I zacząłem rozumieć kwestie biznesowe, prawda? W momencie, kiedy my, my jako zespół na przykład robiący testy bezpieczeństwa aplikacji, braliśmy jakąś aplikację webową na warsztat, to nasze zadanie polegało głównie na tym, żeby wskazać jak najwięcej potencjalnych dziur, potencjalnych zagrożeń i oczywiście budowaliśmy rozmaite scenariusze w rodzaju na przykład jeżeli tutaj nie ma jakiejś flagi, to potencjalnie, teoretycznie, hipotetycznie może to doprowadzić do jakiegoś tam wycieku danych. Natomiast później jak stanąłem po drugiej stronie, czyli zacząłem pracować na przykład jako osoba zarządzająca bezpieczeństwem aplikacji i można powiedzieć broniąca jej przed testami penetracyjnymi, to zrozumiałem, że rzeczywistość jest nieco bardziej skomplikowana. I ta prezentacja jest dokładnie o tym, to znaczy skąd tak naprawdę bierze się potrzeba bezpieczeństwa i o co w tym bezpieczeństwie w gruncie rzeczy chodzi. I teraz tak, potrzeby bezpieczeństwa wynikają z różnych źródeł. Najczy- podstawowym źródłem jest potrzeby własne, prawda, czyli wewnętrzne źródła bezpieczeństwa, zabezpieczeń. Po prostu nie chcemy, żeby ktoś tam na przykład ukradł pieniądze. Ale również mamy bardzo liczne i coraz liczniejsze źródła zewnętrzne, na przykład ustawodawstwo, różnego rodzaju standardy branżowe, najlepsze praktyki inżynierskie i tak dalej, i tak dalej. I tutaj niestety bardzo często dochodzi do różnego rodzaju zaburzeń. To znaczy z powodu braku analizy ryzyka lub złej analizy ryzyka, podczas wdrażania tego rodzaju zabezpieczeń, które nie do końca rozumiemy, doprowadzamy do sytuacji, w której celowość tych zabezpieczeń się nie sprawdza. One są całkowicie przeciwskuteczne i prowadzą do skutków dokładnie przeciwnych niż te, które chcielibyśmy osiągnąć. No bo w gruncie rzeczy do czego się sprowadza zabezpieczenie tak z punktu widzenia analizy ryzyka, prawda? Mamy jakąś na przykład proces biznesowy czy administracyjny, który generuje nam na przykład milion złotych rocznie i teraz świetnie wszystko idzie, ale zaczynają się jakieś tam, prawda, oszustwa, kradzieże i tak dalej. Chcielibyśmy zainwestować na przykład yy, powiedzmy sto tysięcy złotych czy dziesięć procent tej kwoty po to, żeby tego miliona w ciągu na przykład roku całkowicie nie stracić. I to jest przykład zabezpieczenia, które ma, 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 ma sens, jest proporcjonalne, kosztuje dziesięć procent, chroni nam w długim terminie rentowność tego, tego biznesu. Natomiast problem pojawia się w sytuacji, kiedy zabezpieczenia zaczynają być wdrażane w sposób automatyczny, mechaniczny, bez specjalnej refleksji na tym, jak to się przekłada na zabezpieczany w gruncie rzeczy proces biznesowy, prawda? Bo jeżeli zaczniemy wdrażać zabezpieczenie, które kosztuje więcej niż wartość tego procesu biznesowego, to tak naprawdę traci to jakikolwiek sens. A tymczasem w rzeczywistości, o czym ja będę na kolejnych przykładach konkretnych już za chwilę pokazywał, tego typu sytuacje zdarzają się, zwłaszcza w naszym ustawodawstwie, bardzo, bardzo, bardzo często. Tutaj na pierwszej części prezentacji panie mówiły o tego typu przykładach, kiedy pojawia się jakiś bodziec medialny i zaczyna się, prawda, gorączkowe próby robienia czegoś, prawda? Wdrożymy jakąś ustawę, wprowadźmy jakieś rozporządzenie. I to skutkuje niestety nie tylko tym, że jest, dochodzi do inflacji prawa, to znaczy jest wdrażana cały mechanizm, cały aparat państwowy jest nagle zaangażowany do zwalczania zagrożenia, które albo nie istnieje, albo jest marginalne, ale idą też za tym konkretne środki finansowe. Pani Szafrańska mówiła o przykładzie szpitali psychiatrycznych, z których budżetu poniekąd zostało przesunięte dwieście milionów złotych na te ośrodki dla bestii tak zwanych. Ja mogę poprzydać, podać przykład jeszcze bardziej przyziemny i lokalny. Kilka lat temu była tutaj w Małopolsce panika moralna po, po jakimś wypadku z udziałem dziecka na nartach. Po czym do rangi przepisu został podniesiony nakaz używania kasków na nartach. No ale ponieważ nakaz tego typu, no, na Podhalu, tak się jak się u nas mówi, nie przyjęło się prawo budowlane, także się nie przyjęły, nie przyjęły się tego rodzaju zakazy, no więc trzeba było to jakoś egzekwować. Jak to się egzekwuje? No więc miasto Kraków, czy policja krakowska wysłała do patrolowania stoków narciarskich trzydziestu policjantów. No i ci policjanci przez ten sezon jeździli sobie na nartach, kontrolowali, kilka osób złapali, prawda, zatrzymali za, za niemanie kasku, również za jeżdżenie pod wpływem alkoholu. I zupełnie przypadkiem w tym samym czasie doszło w Krakowie do jakiejś fali, nie pamiętam, czy kibicowskich zabójstw, rozbojów, czy czegoś takiego. Policjant, komisarz główny policji się w Krakowie się tłumaczył, że on nie może nikogo więcej posłać na patrole, bo nie ma etatów. No jest to logiczne, bo skoro policjanci są w jednym miejscu, to nie mogą być w dwóch miejscach równocześnie. Czyli w momencie, kiedy wdrażamy jakieś rozwiązania prawne, które w sposób twardy nakazują wykonanie pewnych czynności zabezpieczających, to musimy się liczyć z tym, że pieniądze się nie rozdwoją. Musimy się liczyć z tym, że możemy popełnić błąd w alokacji tych środków.
Podam bardzo prosty przykład pokazujący, w jaki sposób błąd w wyborze poziomu zabezpieczeń w branży informatycznej, bo to jest moja branża, którą siłą rzeczy e, najlepiej znam, doprowadza do tego, że dana usługa zamiast być bezpieczną w ogóle nie istnieje. E, Otóż w dwa tysiące pierwszym roku e, pojawił się po dyrektywie unijnej z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku pomysł wdrożenia podpisu elektronicznego w Polsce, czy w ogóle rozwoju informatyzacji kraju i rozwoju usług elektronicznych administracji publicznej. To się zbiegło bardzo dobrze, bo mi tutaj ładnie pasuje do statystyk, z wdrożeniem tego samego w bankowości elektronicznej, czy w ogóle wtedy powstało, prawda, Allegro, powstały banki elektroniczne, Inteligo i tak dalej. I zaczęła się eksplozja tych usług elektronicznych. Ludzie zaczęli coraz więcej, pojawił się, pojawił się Polpak T, pojawił się szybki dostęp do internetu, ludzie zaczęli coraz częściej kupować różne rzeczy przez internet i chcieli mieć również dostęp do kont. Możemy powiedzieć, że Allegro, okej, no to jest tam jakiś drobiazg, tam sobie ludzie kupowali jakieś rzeczy za dwadzieścia złotych, ale bankowość elektroniczna to już jest troszkę poważniejsza sprawa i warto popatrzeć, jak porównać, jakie było podejście tych dwóch, e, można powiedzieć, interesariuszy. W przypadku bankowości elektronicznej wdrożono rozwiązania, no można powiedzieć, najprostsze z możliwych. W dwutysięcznym roku większość banków elektronicznych startowała ze zwykłymi hasłami, prawda? Login, hasło. Oczywiście wszyscy wiedzieli, że jest to podatne na kradzież i tak dalej, ale ponieważ na tym etapie ataki, takie jak mamy obecnie dzisiaj do, do czynienia na skalę masową, nie były tak rozpowszechnione, więc uznano, że jest to rozwiązanie wystarczające do ówczesnych potrzeb. W informatyzacji wybrano zupełnie drugie podejście. Ja siedziałem w, wtedy w tym dosyć głęboko, więc pamiętam, jak to wyglądało. Gromadziły się niezliczone gremia ekspertów, które wymyślały najbardziej nieprawdopodobne scenariusze, zarówno dotyczące tego, jak te usługi będą używane, jak i tego, jakie potencjalnie mogą być tam na to prowadzone ataki. No więc zamiast wybrać sobie scenariusze najprostsze, od czegoś trzeba zacząć, prawda, na przykład, nie wiem, złożenie pozwolenia o ścięcie drzewa, zaczęto wymyślać scenariusze, że ten podpis elektroniczny będzie stosowany do Bóg wie czego, włącznie z kupowaniem nieruchomości przez internet. W dwutysięcznym roku, prawda? I oczywiście, jeżeli wybieramy sobie tego typu scenariusze biznesowe, to za tym poszły zupełnie kosmiczne scenariusze zagrożeń i zabezpieczeń, prawda? No bo jeżeli ktoś planuje kupić nieruchomość, prawda, w Polsce, siedząc w Hiszpanii za milion euro, no to wiadomo, że ktoś może się na przykład z Rumunii zasadzić na tą transakcję i jakimiś tam pokrętnymi metodami to, to wykraść, te pieniądze wykraść. No i do tego dobudowano całą rozbudowaną warstwę techniczną, legislacyjną i tak dalej, i tak dalej.
I wszystko od strony inżynierskiej wyglądało bardzo fajnie. Myśmy wtedy pokazywali na prezentacjach mnóstwo niezwykle zaawansowanych rozwiązań technicznych, tylko że problem polegał na tym, że nikt tego nie chciał używać. To nie był jedyny powód, te, te, to, te, to, to, to zaawansowanie techniczne podpisu kwalifikowanego, ale moim zdaniem był to jeden z głównych powodów, ponieważ był to, było to rozwiązanie zwyczajnie nieużywalne. Nie wiem, czy Państwo pamiętają wczesne skrzynki podawcze. W Krakowie elektroniczna skrzynka podawcza bodajże w dwa tysiące szóstym roku ruszyła. Korzystało z niej dwie, trzy osoby miesięcznie, z tego ja robiłem około połowę, połowę ruchu testując ją, prawda, na potrzeby swoich artykułów. Żeby z niej skorzystać, trzeba było zainstalować sobie aplikację dotnetową, oczywiście mieć uprawnienia administratora, doktorat, prawda, z zarządzania A S P kropka netem i tak dalej, i tak dalej. Było to po prostu no, praktycznie nieużywalne, ale takie były przepisy. I teraz zobaczmy, co się stało. Sektor prywatny eksplodował. W ciągu kilku lat zaczęło tej bankowości używać dziesięć milionów Polaków, czyli dwadzieścia, no wtedy to było dwadzieścia parę procent. Natomiast sektor publiczny, informatyzacja usług administracji publicznej, no sukcesem było dwieście pięćdziesiąt tysięcy certyfikatów kwalifikowanych w dwa tysiące dziesiątym roku, które na dodatek większość ludzi nie kupiła tak po prostu, bo chciała, tylko dlatego, że zostali do tego zmuszeni wprowadzeniem obowiązkowych rozliczeń z ZUS-em, prawda? Czyli głównie przedsiębiorcy. Czyli porównanie dwadzieścia dwa procent i poniżej jednego procenta obywateli. To był, to jest przykład negatywny. Przykład pozytywny, e-deklaracje. To też mówi troszkę o strukturze naszego państwa, czy w ogóle podejściu do budowania różnego rodzaju rozwiązań prawnych czy administracyjnych. Bardzo ciekawą obserwację miał w znanym od kilku dni komentarzu minister Sienkiewicz, kiedy mówił, że ta struktura jest taka dosyć zdecentralizowana czy federa-, federacyjna w Polsce. I faktycznie tam mieliśmy resort spraw wewnętrznych, który sobie coś tam dłubał, a Ministerstwo Finansów dłubało sobie coś innego. No i wydłubało w sumie rzecz bardzo fajną, yy, która w resorcie finansów się sprawdza już od dwa tysiące ósmego roku, czyli system e-deklaracje. W pierwszym roku ten system pozwalał na wysyłanie większości deklaracji podatkowych, czyli tych dla obywateli, tych dla przedsiębiorców, P I T-ów, V A T siedem i tak dalej, i tak dalej, tylko przy pomocy podpisu kwalifikowanego. W ciągu roku te deklaracje wysłało pod, przy podatku dochodowego wysłało około pięciu tysięcy osób, ja też, bo miałem akurat wtedy podpis kwalifikowany, no ale pięć tysięcy osób w skali kraju, no to powiedzmy sobie nie jest liczba, która robi szczególne wrażenie. I w dwa tysiące dziewiątym roku, ku mojemu wielkiemu zdziwieniu, i nie wierzyłem, że to się uda w ogóle w, przy ówczesnym podejściu do, do zarządzania ryzykiem, Udało się Ministerstwu Finansów wdrożyć rozwiązanie, które było rewolucyjne, nie tylko technicznie, bo technicznie było dosyć proste, tylko pod względem takim koncepcyjnym. Udało się mianowicie wdrożyć wysyłanie deklaracji podatkowych bez żadnego podpisu elektronicznego. Wystarczyło wpisać poprzednią kwotę P I T u, czyli było to takie rozwiązanie, które w technologii określa się jako risk-based, jedna, tak? Okay. Risk-based authentication. I to eksplodowało później. W tym momencie robią to już wszyscy, robią to zarówno obywatele, jak i sektor prywatny, który wysyła tą drogą deklaracje vatowskie. Faktury elektroniczne, bardzo podobny przykład. Rozwiązanie weszło, dyrektywa unijna pozwoliła na stosowanie ich od dwa tysiące pierwszego roku. W Polsce rozporządzenie weszło w dwa tysiące piątym roku, przy czym było skonstruowane tak, żeby absolutnie z tych faktur nie korzystać. Skutek był dokładnie taki jak zamierzony, czyli w dwa tysiące dziesiątym roku nadal około dziesięć procent firm jedynie korzystało z faktur elektronicznych. Dla porównania w Danii na przykład było to siedemdziesiąt procent i z tego sto procent faktur elektronicznych przyjmował sektor publiczny. Ta sama historia z gwarancjami, z gwarancjami na oprogramowanie, ja już nie będę wchodził w e, szczegóły. Było kilka tego typu tematów, natomiast całość się sprowadza do tego, że y, nie da się zbudować programu takiego jak na przykład systemu, jak na przykład Windows, tak żeby był on równocześnie tani i dawał bezpie- gwarancję bezpiecznego y, działania. Więc podsumowując cały sens tego, te, tego wywodu, chciałbym po prostu Państwu przekazać mniej więcej tyle, że bezpie- więcej bezpieczeństwa nie zawsze znaczy lepiej. Więcej bezpieczeństwa znaczy bardzo często, że mamy mniej funkcjonalności, mniej procesu biznesowego. To jest trochę jak z, z tą legendarną krzywą Laffera, prawda? To znaczy yy, poziom bezpieczeństwa powoduje wzrost wartości procesu biznesowego, zaufania do, do danego procesu, wzrost zysków. Ale jeżeli zaczynamy przekraczać pewną granicę, taki pewien próg tego poziomu bezpieczeństwa, to ten proces staje się nieużywalny i zanika całkowicie. Czyli proces bezpieczeństwa może być również czynnikiem hamującym rozwój procesów, czy to biznesowych, czy administracyjnych. Dziękuję bardzo.
Bardzo ślicznie dziękuję. Dziękuję.